Witam Państwa w poniedziałek siedemnastego lutego. Dzisiaj w Stanach Zjednoczonych obchodzone jest święto prezydentów, dlatego też dzisiaj prawdopodobnie na najważniejszych instrumentach finansowych zabraknie większej zmienności. Również w kalendarzu makroekonomicznym brakuje istotniejszych danych, natomiast w dalszej części tygodnia rynki z pewnością będą skupiały swoją uwagę na zarówno minutkach ze Stanów Zjednoczonych, jak i też Europejskiego Banku Centralnego. Jutro o pierwszej trzydzieści nad ranem poznamy minuty również z Australii. Natomiast w przypadku tych trzech banków centralnych ja osobiście nie spodziewam się żadnych nowych zmian. Wydaje mi się, że banki centralne, te największe, obecnie są w takim stanie oczekiwania na przyszłe dane, które mogą zmienić warunki do tego, żeby podjąć zmiany w prowadzonej polityce monetarnej. Dlatego też ja osobiście nie spodziewam się większej zmienności na tych danych. Natomiast w końcówce bieżącego tygodnia poznamy serię P M I-ów zarówno dla przemysłu, jak i usług ze strefy euro, jak i też ze Stanów Zjednoczonych, więc to mogą być te dane, które mogą sprawić, spowodować większą zmienność. Również w tym tygodniu zwróciłbym uwagę na środowe dane z Wielkiej Brytanii i Kanady i odpowiednio o dziesiątej trzydzieści i o godzinie czternastej trzydzieści poznamy inflację. Natomiast jeżeli chodzi o sytuację techniczną na indeksach euro-dolar, na indeksie dolara, euro-dolar, indeks dolara cały czas konsoliduje się w okolicy ostatnich lokalnych szczytów, więc ja osobiście nie spodziewam się tego, żeby dzisiaj doszło do większej zmienności, chyba że jakaś większa instytucja dzisiaj zacznie redukować swoje pozycje, to oczywiście może doprowadzić do silniejszego ruchu spadkowego. Na pewno bym zwrócił uwagę na ostatnie minima z piątku, jak w relacji do tego poziomu może zachować się indeks dolara, natomiast gdyby doszło do silniejszej korekty, ja osobiście bym zwrócił uwagę na poziomy delikatnie powyżej dziewięćdziesiąt osiem dziesięć. Jeżeli chodzi o sytuację na eurodolarze, w piątek pojawiła się tylko niewielka korekta wzrostowa. Ja wspominałem o poziomie w okolicy jeden zero osiem pięćdziesiąt. Tutaj zabrakło kilku pipsów do przetestowania tego poziomu, natomiast widać ewidentnie, że brakuje większej zmienności, praktycznie nie ma tej zmienności, ponieważ dzienny zakres zmienność na eurodolarze w ostatnich kilku godzinach jest tylko w okolicy ośmiu pipsów, więc zazwyczaj tego typu warunki nie są zbyt dobre, żeby tutaj jakieś składać większe zlecenia na rynku, chyba że oczywiście ktoś chce się pobawić w scalping. Więc jeżeli chodzi o kolejne takie potencjalne poziomy, na pewno bym zwrócił uwagę na ewentualny atak poniżej dołków z poprzedniego tygodnia. Jeżeli by te dołki zostały przebite, oczywiście na pewno bym zwrócił uwagę na okrągły poziom w okolicy jeden zero osiem. Natomiast gdyby doszło do silniejszego ruchu wzrostowego, Być może poziom jeden zero osiem sześćdziesiąt pięć zostanie przebity i wtedy kolejnym celem może być poziom okrągły jeden zero dziewięć. Jeżeli chodzi o funta brytyjskiego, w piątek doszło do większej korekty, natomiast tutaj również zabrakło kilku pipsów do przetestowania poziomu, o którym wspominałem, jeden dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt. Natomiast porównując zmienność euro-dolara do funta brytyjskiego, widać wyraźnie, że funt brytyjski jest silniejszy, więc tak jak w poprzednim tygodniu mówiłem, jeżeli dojdzie do silniejszej korekty na indeksie dolara, to być może na funcie brytyjskim pojawią się silniejsze wzrosty. No i tak jak w poprzednim tygodniu zwracałem uwagę na poziom jeden trzydzieści siedemdziesiąt, jeżeli w tym tygodniu dojdzie do przebicia tego poziomu, to być może kolejnym targetem dojdzie do, um, będzie poziom w okolicy jeden trzydzieści jeden pięćdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o Kanadyjczyka, tutaj brakuje cały czas większej zmienności, poruszamy się cały czas w konsolidacji, natomiast widać w ostatnich dniach, że jednak te wzrosty, szczyty, które się utworzyły w okolicy jeden trzydzieści trzy dwadzieścia, zostały obronione. Jak na razie cały czas mamy do czynienia z tendencją zniżkującą, więc ważnym takim moim zdaniem oporem w tym tygodniu na U S D C A D może być poziom w okolicy jeden trzydzieści dwa osiemdziesiąt. Natomiast gdyby doszło do dalszych spadków, dwa kolejne takie potencjalne targety moim zdaniem to poziomy jeden trzydzieści dwa dwadzieścia sześć i jeden trzydzieści dwa zero siedem. Jeżeli chodzi o S and P pięćset, tutaj oczywiście mamy do czynienia cały czas z nowymi historycznymi szczytami, więc jeżeli nie będą się pojawiały negatywne informacje fundamentalne, to moim zdaniem na indeksach w Stanach Zjednoczonych dalej powinniśmy mieć do czynienia ze wzrostami. Ważną taką strefą na pewno jest strefa w okolicy trzech tysięcy trzystu pięćdziesięciu dziewięciu punktów. Natomiast ze względu na to, że jesteśmy na nowych historycznych szczytach, zwróciłbym też uwagę, w jak w okolicy tych poziomów S and P pięćset zachowywał się w poprzednich dniach. Za każdym razem, jak minimalnie naruszaliśmy te szczyty, pojawiały się delikatne korekty. Natomiast dzisiaj ze względu na święto w Stanach Zjednoczonych ja osobiście nie spodziewam się większej zmienności. Jeżeli chodzi o niemieckiego DAX-a, niemiecki DAX dzisiaj przetestował szczyty z poprzedniego tygodnia, poziom trzynaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt i jak na razie obserwujemy delikatną korektę, natomiast wydaje mi się, że dzisiaj również raczej nie powinniśmy zaobserwować większej zmienności na DAX-ie. Ja bym pozostawał neutralny. Podobnie sytuacja się przedstawia na dolar jenie, więc tutaj w ostatnich dniach cały czas poruszamy się w konsolidacji, natomiast gdyby doszło do silniejszego ruchu wzrostowego, tak jak w poprzednim tygodniu zwracałem uwagę, ja bym Zwróć uwagę na poziom w okolicy sto dziesięć zero pięć. Jeżeli chodzi o złoto, złoto w ostatnich dniach delikatnie zaczęło zyskiwać na wartości, być może cały czas tym głównym powodem, który wpływa na to, że złoto delikatnie zyskuje na wartości, jest luźna polityka monetarna prowadzona przez największe banki centralne, natomiast widać ewidentnie, że te wzrosty nie są aż tak agresywne. Moim zdaniem, gdyby te wzrosty miały się pojawić agresywne, to Rezerwa Federalna musiałaby zasygnalizować kolejne cięcie stóp procentowych, natomiast jak na razie tego nie robi, dlatego też złoto aż tak zmienne nie jest. Jeżeli chodzi o potencjalne wsparcia na złocie, pierwszy poziom tysiąc pięćset siedemdziesiąt siedem, niżej okolice tysiąc pięćset siedemdziesiąt cztery. Jeżeli chodzi o ropę, ropa w ostatnich dniach zaczyna się stabilizować. Widać ewidentnie, jakby tutaj w okolicy ostatnich dołków powstała tak zwana formacja spodka. W poprzednim tygodniu po obronie poziomu pięćdziesiąt osiemdziesiąt rynki dalej zwyżkowały, więc jeżeli w tym tygodniu poziom w okolicy pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt będzie dalej broniony, to być może kolejnym targetem będzie poziom pięćdziesiąt trzy osiemdziesiąt. Jak na razie fundamentalnie nic nie przemawia za wzrostami, natomiast być może rynki powoli wyceniają większe jakieś cięcia z krajów OPEC, dlatego też być może na rocie, na ropie obserwujemy korektę. No i też ze względu na to, że jak, jeżeli sobie zerkniemy na interwał D jeden, prawdopodobnie na kontraktach na ropie jest duża nagromadzona ilość pozycji krótkich i często właśnie w takich sytuacjach głównie może dochodzić do tak zwanego short squeeze. Więc tyle z mojej strony, ja dziękuję za uwagę i do usłyszenia do jutra.